No i co, można powiedzieć, że runda druga. Cały tydzień zajęło mi przemyślanie nad tym, jak to usprawnić. Pełna głowa pomysłów. No i doszedłem do kilku ciekawych wniosków. Pierwsze co, nie wiem, chyba będzie denerwowało mnie cały czas ściąganie i zakładanie tej frezarki na wózek, więc wymyśliłem sobie, że zrobię dużo szybszy montaż. Dużo szybszy montaż, zakładanie od góry i to powinno mi trochę usprawnić, żeby nie przekładać tej szyny, nie obracać, nic z tym nie robić, tylko od góry sobie ściągnąć. Także już pokażę Ci, co sobie wymyśliłem. Z tyłu frezarki dam takie trójkątne ograniczniki, żeby ją ustabilizować w jednym miejscu i z przodu przykleję taką beleczkę, żeby wyznaczyć jej po prostu miejsce, gdzie ma sobie zawsze w tym samym miejscu siedzieć. A w miejscu, gdzie była przykręcana, gdzie wkręciłem mufy dwugwintowe na ten odciąg do trocin, kręcę mufy na śruby M6 i po prostu będę sobie przykręcał frezarkę od góry. Będzie zawsze ograniczana przez te trzy elementy, po prostu układana i przykręcana. Więc pierwsze co, przykleję te elementy na cyjanoakryl. I jak chwilę podeschnie, przykręcę je jeszcze wkrętami. Teraz będę mógł frezarkę bardzo szybko ściągnąć, założyć na te sanki, na ten wózek. No i następnym krokiem będzie dołożenie następnej osi jezdnej. Będą te kantówki, ponieważ wszystko musi być u mnie rozbieralne, więc te kantówki będą, ale do tych kantówek przykręcę takie same profile, tylko 1,50 m długości, bo takiej długości mam stół. I na tych profilach, na tych wózkach będę musiał zrobić doczepiane do tych profili, do tej całej osi, też żeby było wszystko rozbieralne, będę musiał doczepić wózki. No i dobra, przykręcimy teraz profile do kantówek moich, tak żeby się to kupy trzymało. Ja nie będę każdego otworu wypełniał śrubami, wkrętami, bo to bez sensu, ale tak co któryś złapie.
I to samo z drugiej strony. Także teraz wezmę sobie tak mniej więcej położę i założenie mam takie, że wózki od tej osi przesuwnej na lewo i prawo będą przykręcone na dwie śruby każdy, dwie śruby z tej strony, dwie śruby z tej strony. Tutaj wewnętrzna krawędź, żeby była zlicowana, żeby wózek mógł bez problemu dojeżdżać. I tu wywiercę dwa otwory i akurat takie śruby mam M6 z imbusem, więc takimi teraz skręcę, ale pewnie wszystko docelowo pozmieniam na gwiazdki. Tutaj będzie skręcone wewnątrz dwoma i z tej strony dwoma śrubami. Rozmierzę sobie, tak to będzie wyglądało, że te wózki będą tu praktycznie dolegały do tej sklejki. I teraz, jak już wszystko zostało skręcone, wystarczy jedną stronę przykręcić ściskami do stołu, żeby była nieruchoma, przejechać w jedną, w drugą, żeby druga strona się ułożyła, przejechać w jedną stronę, w drugą stronę i tak samo przykręcić ściskami. Coś mi jeden wózek trykocze. Nie wiem, jak to powiedzieć. Słychać chyba. Będę musiał go rozkręcić. I tu uwaga, małe wtrącenie. Taka mała aktualizacja. Dobrze, że udało mi się jeszcze przed montażem filmu. Wystarczyło dosłownie zmienić otwory z 6 mm na 7.
I wszystko chodzi już tak, jak powinno chodzić. Po prostu chciałem za dokładnie, otwory wyszły za ciasno, gdzieś ten wózek się po prostu wygiął, nie wiem jak to powiedzieć, poddał się śrubie, zostały jakieś naprężenia i dlatego to było tak, jak było. Teraz już, mimo już słychać też, ale to myślę, że regulację można zrobić spokojnie na tych śrubach tam regulacyjnych, gdzieś ciaśniej, gdzieś luźniej i będzie gitara, a to co wcześniej było, to takie całkowite mocne szczelanie i taki opór delikatny, jeżeli chodzi o samo posuwanie wózka, to już zostało praktycznie wyeliminowane. Wystarczyło zrobić większe otwory montażowe pod te śruby oczywiście. Ale generalnie samo założenie jest już widoczne, co i jak. Trzy śruby odkręcamy, dwie osie jezdne mamy. Wszystko jest rozbieralne. Pyk, pyk. I można planować. Wymaga to oczywiście, widać, kilku małych regulacji, ale myślę, że teraz już to będzie wszystko sensownie, będzie się dużo lepiej pracowało niż poprzednio. Montowanie też takie od góry, tak jak tu przed chwilą Wam pokazałem, ma o tyle wielką, ogromną zaletę, że w przypadku, tak jak Wam już wcześniej wspominałem w tamtym filmie, wyszły takie ząbki, można odkręcić tą stopę, podłożyć coś, co będzie miało o ułamki milimetrów, czyli powiedzmy jakąś nawet zgiętą kartkę i już można wyprostować oś naszą frezowania do płaszczyzny. No wiadomo, że to jest taka regulacja mało dokładna, ale zawsze pozwoli nam chociaż trochę wyeliminować niektóre niedoskonałości. Także no, teraz już będę mógł się zabrać sensownie do planowania. No i cóż, ja się z Wami na chwilę obecną żegnam i w temacie planowania tego stołu myślę, że to już będzie koniec i zapraszam Was na następny film.